Sika sobie facet przy pisuarze, nagle podchodzi inny chłop i staje obok. Tak sobie sika, no ale nie może się powstrzymać i spogląda na przyrodzenie tego faceta obok. Patrzy, a na nim wytatuowane dwie litery. I zaciekawiony pyta: Panie, przepraszam, a tak zerknąłem, co oznaczają te dwie litery WY? A wie pan, moja żona ma na imię Wendy i jak razem zaczynają baraszkować i sprzęt jest w pełni gotowości, to pokazuje się tam napis Wendy i żona jest wtedy bardzo szczęśliwa. Kolejnego dnia w innej toalecie facet znowu przychodzi do pisuaru, a obok stoi Afroamerykanin. Chłop znów nie mógł się powstrzymać i zerka na sprzęt faceta obok, a na nim również wytatuowane WY. Facet zaciekawiony pyta: Pana żona też ma na imię Wendy? Nie, a dlaczego pan pyta? No ma pan wytatuowane WY na przyrodzeniu, myślałem, że to od Wendy. Nie, proszę pana. Po prostu jak mój sprzęt jest w gotowości, pokazuje się na nim napis Welcome in Jamaica and have a nice day.
O ja. <laughs>